Dzisiaj wiosenna zupka barszcz z botwiny. Jego przygotowywanie rozpoczęłam od gotowania warzyw w rosole. Zupka gotuje się już pół godziny. Wyłączamy ogrzewanie. Teraz możemy dodać trochę majeranku, pieprzu ziołowego, to już troszeczkę, bo trzeba uważać, bo tam się w nim znajduje papryczka chili, żeby nie przesadzić. Wszystko mieszamy i zostawiamy pod przykryciem około godziny. W trakcie czekania można ugotować jajka. Można również ugotować ziemniaki, ale u nas dzisiaj świeżo upieczony chlebek. Całość zagotowujemy i wyłączamy. Po piętnastu minutach od wyłączenia ogrzewania możemy rozpocząć doprawianie naszego barszczyku serwatką. Ja nie wiem, ile jej doleję. Każdy według uznania. Jeden lubi bardziej kwaśny barszcz, drugi mniej. Teraz dolałam około jednej szklanki. Spróbuję. No i jeszcze troszeczkę, tak pół szklanki. Jeżeli rosół jest mało tłusty, można dodać na przykład pozostałość po klarowaniu masła. Ja mam coś takiego pysznego właśnie do barszczyku, ale dziś mój barszcz na gąsce jest dość tłusty, także nic nie dodaję. Można również zamiast rosołu użyć po prostu wody z oliwą. Mój barszczyk dzisiaj jest dość tłusty, dlatego ja nie dodaję już nic. Teraz mogę nalewać już barszczyk do miseczek.